Zrozumieć Franciszka. Z okazji siódmej rocznicy wyboru na Stolicę Piotrową kardynała Bergoglio, Ojca Świętego Franciszka, chciałbym bardzo serdecznie zaprosić Was do cyklu spotkań poświęconych właśnie myśli i działalności papieża Franciszka. Odkrywam w tym następcy Świętego Piotra wielki dar Boga dla Kościoła. Duch Święty wzbudza na konkretny czas konkretnych ludzi i wyposaża ich do tego, aby wypełnili wolę Bożą, aby prowadzili lud Boży w tej wierności powołaniu, które daje nam Pan. Papież Franciszek, bardzo kontrowersyjna dla niektórych postać. Z jednej strony człowiek modlitwy, skupienia. Popatrzmy, jak odprawia liturgię, jak się modli. I jednocześnie człowiek otwarty na drugiego człowieka, na bliźniego, który jest bardzo spontaniczny, żywiołowy w ekspresji tego, co czuje, co, co myśli. Człowiek, który nie boi się zanurzyć w tradycji Kościoła, a z drugiej strony otwarty na to, co niesie świat i w jaki sposób my mamy jako Kościół odnaleźć się w tym świecie, by nieść Ewangelię współczesnemu człowiekowi, współczesnym społeczeństwom, współczesnemu światu. Człowiek, który słucha Boga i słucha człowieka. Papież, który prowadzi Kościół w niełatwym czasie, bo Kościół zmaga się ze swoją przeszłością, Kościół zmaga się z tym wszystkim, co niesie współczesność, laicyzacja. Wielu ludzi porzuca praktykowanie wiary, bo odkrywa sens życia gdzie indziej. A papież cały czas mówi o Jezusie, wskazuje na to źródło, którym jest Pismo Święte i Eucharystia, celebracja i adoracja. Jest wiele nieporozumień z papieżem Franciszkiem. Wielu dyskutuje o nim, ale nie przeczytało żadnego dokumentu albo tylko przewertowali kartki, czytając bez zrozumienia. Wielu nie potrafi odczytać gestów i słów Ojca Świętego Franciszka. Dlatego postanowiłem, żebyśmy, jeśli chcecie, spotykali się regularnie przez te nagrania w internecie, gdzie krok po kroku będę tłumaczyć prawdę zawartą w dokumentach papieża Franciszka, w jego wypowiedziach, w gestach, które wykonuje. Już niebawem. Zapraszam do tego, abyśmy pochylili się więc nad tym dziedzictwem które niesie papież Franciszek, żebyśmy jeszcze bardziej go zrozumieli, przez to pokochali i jeszcze bardziej czuli jak on. Bo to nasze zadanie, byśmy szli razem z Kościołem, z Kościołem, któremu przewodzi dzisiaj papież Franciszek, ten, który jest biskupem Rzymu, ten, który jest przewodnikiem Kościoła katolickiego, ale jest też znakiem drogi do pojednania chrześcijan, do pojednania ludzi na świecie, do tego, by było więcej miłości i pokoju. Zapraszam więc bardzo serdecznie już w przyszłym tygodniu pierwszy odcinek z cyklu Zrozumieć Franciszka.